Z punktu widzenia prowadzenia poważnej, skomplikowanej operatywy w szpitalu, kluczowy z oddziałów, który od wielu lat dążyliśmy do tego, żeby wybudować i żeby był w standardach jak najbardziej nowoczesnych i to się pomału udaje, tak? Czyli znowu środki unijne duże, bo łącznie to jest inwestycja na dwadzieścia, prawie siedem milionów. Pewnie trzeba będzie coś dopłacić teraz w związku z tą waloryzacją różnego rodzaju cen, ale jakby to jest rzecz uboczna. Najważniejsze, że będziemy mieli siedemnastołóżkowy, przepiękny, nowocześnie wyposażony O I O M, na którym będziemy mogli pomagać pacjentom, ratować im życie i jakby wyciągać ich z pooperacyjnych, takich skomplikowanych stanów. Mamy bardzo dobrych fachowców, trzeba im dać po prostu dobrą infrastrukturę i narzędzia. No muszą gdzieś mieć możliwość skomplikowanych operacji zrealizowania, ale później trzeba dać szansę pacjentowi na powrót do zdrowia.
O I O M no jest takim newralgicznym e, miejscem, szczególnie przy Centrum Urazowym w Szpitalu Uniwersyteckim. Będzie to nowoczesny O I O M z większą ilością miejsc, o co zawsze zabiegali nasi lekarze. Anestezjologia jest istotnym tematem w szpitalu. Dodatkowo nad O I O M-em będzie także przeniesiony cały e, oddział okulistyki klinicznej, co też jest niezmiennie, nie, niezmiernie ważne, bo dużo jest takich zabiegów jednego dnia i to jest choroba cywilizacyjna. No i wreszcie będą miały warunki takie jak trzeba i pacjenci, ale także i, i personel. Przeszkadza w tym troszeczkę sytuacja, jaka jest na świecie, bo i wojna, i pandemia, i ceny, i, i czas realizacji się wydłuża, no ale oddział, oddziały powstaną i myślę, że nic nie zagraża szczęśliwemu finałowi, tak jak przy innych inwestycjach.
Prace sukcesywnie postępują. Nie natrafiliśmy na razie na większe problemy zwią- związane z realizacją tej inwestycji. Obecnie powstaje ostatnia kondygnacja i założenia są takie, żeby do końca listopada y, pojawił się już dach i żeby został y, zamknięty stan surowy otwarty. Natomiast do końca roku założenia są takie, żeby również swoje miejsce znalazła stolarka okienna i drzwiowa, tak aby można było rozpocząć wykonywanie prac wewnątrz obiektu.